Te władze miasta popierają taką właśnie koncepcję teatru, sztuki i kultury, która prowadzi do jakiejś degeneracji społecznej. I z drugiej strony widocznie władze miasta są zakładnikiem elektoratu, który takie poglądy lubi i będzie popierał chętnie kandydatów do władzy miasta. I dlatego odpowiedzią z naszej strony musi być wskazanie innych kandydatów z innego środowiska, które wyznaje zupełnie inne wartości i które chce trzymać się naszej tradycji.
Ale ciekawostką w tej dzisiejszej sytuacji jest to, że jeszcze odwołam się na chwilę do władz miasta, które uzasadniając pozostawienie tego spektaklu w repertuarze, a także i dyrektora na stanowisku, mówią, że nie będą cenzurować sztuki. Tymczasem właśnie te same władze miasta nie wydały zgody na to, aby się ta manifestacja środowisk patriotycznych dzisiaj odbyła. Dopiero decyzją sądu sąd uchylił właśnie decyzję prezydenta miasta.
No więc tutaj są dwa takie ważne punkty, które warto wyeksponować. Pierwsze to jest to, że pojęcie cenzury jest płynne, to znaczy to, co jest zgodne z ich ideologią czy światopoglądem, to może być promowane, nawet jeśli samo w sobie jest oburzające, a z drugiej strony, jeżeli ktoś im się nie podoba, to właśnie cenzurują. Natomiast inna rzecz jest bardzo optymistyczna, to mianowicie, że krok po kroku odzyskujemy obiektywizm sądów, że sądy nie ulegają naciskom polityków, tylko przedstawiają wyroki uzasadnione właśnie w taki sposób, że są one zrozumiałe i sprawiedliwe dla społeczeństwa. Dlatego też to jest taki test, który działa w dwie strony. Z jednej strony być może oni chcieli zorientować się, na ile my jesteśmy tak uśpieni jak Zachód, bo gdybyśmy byli uśpieni, to za tym by poszły kolejne kroki, to kolejne teatry, czy kolejne instytucje, kolejne nawet jakieś stacje radiowe, telewizyjne zorientowaliby się, że mogą coraz więcej nam jakby rzucać w twarz te kłamstwa i te brednie i te bluźnierstwa, a w tym wypadku będą musieli się zatrzymać.